Peter, co masz dzisiaj ciekawego?
Świeże Audi Q5 z 2021 roku. Z silnikiem dwulitrowym o kodzie DPV, czyli o takim, o którym wszyscy teraz pytają. To jest bardzo popularny import z USA i najczęściej ten jest w nich silnik. Jest to dwulitrowa jednostka mocy 265 koni. Oczywiście już na cyfrowych czujnikach, więc już taki najnowszy produkt.
Mhm.
Jest to czwarta generacja silników TFSI. Została tutaj zamontowana instalacja KME Sky Direct. Pokażmy może jej poszczególne elementy.
Wtryskiwacze, rozumiem, tak?
Tak, tutaj na górze mamy wtryskiwacze. W tym przypadku mamy wtryskiwacze Hawk. Tam w głębi mamy reduktor z filtrem fazy ciekłej, obok jest filtr fazy lotnej. Komputer od instalacji gazowej znajduje się w podszybiu, więc nie będzie go widać.
Lecimy dalej?
Przełącznik w aucie został zamontowany na życzenie klienta tutaj między tapicerkami. Jest to bardzo dobrze widoczne miejsce z pozycji kierowcy, a jednocześnie też nigdzie nie dziurawimy tego ekskluzywnego kokpitu, bo jak widać, on jest wszędzie poobszywany skórą. I tak, spalanie benzyny w takim aucie jest około 10 litrów, czyli po montażu LPG mamy spalanie na poziomie około 9-10 litrów LPG, plus do tego dochodzi dotrysk benzyny. Trzeba przyjąć, że jest to około 10% udziału. Czyli już mamy oszczędność na każdym 1000 km blisko 300 zł, czyli po 100 tysiącach mamy to już kwotę ponad 30 tysięcy złotych oszczędności. Przejdźmy na tył. Wlew gazu mamy pod klatką. Tutaj zmieściliśmy pełnowymiarowy wlew, więc nie ma potrzeby dokręcania jakichkolwiek końcówek. Zbiornik auta jest zamontowany w miejsce koła zapasowego. Na koło zapasowe oczywiście klient dostaje pokrowiec gratis. Tutaj mamy zbiornik 404-litrowy, co daje nam około 33-34 litrów gazu i zasięg no powiedzmy około 350 km. Cena takiego zestawu z instalacją KME Sky Direct w dniu dzisiejszym to kwota 6000 zł. Zwrot następuje po około niecałe 2,5 tysiąca km. Dziękuję i zapraszam do oglądania.
Petera, tutaj dla najbardziej wytrwałych jakiś bonusik, co? Przyspieszenie tego auta byśmy pokazali widzom.
A zaraz zobaczymy, może się uda gdzieś tutaj kawałek docisnąć.
Jakaś ciekawostka.
Jesteśmy oczywiście w Audi Q5, tak powiem, w obecnym modelu, czyli 21 rok. No i zobaczmy.
To co, lecimy.
Jak widać, autko jedzie super
Pięknie wystrojone.
i oczywiście na LPG.
Czyli co, pozdrawiamy widzów, tak?
Pozdrawiamy i zapraszamy.